Gubię sylaby, kiedy chcę przekazać je swym myślom. Popadam w tępą bezczynność kartki. Przede mną byłyby całkiem puste, gdyby nie kratki i rozlany tuż przed chwilą. A skrajność uznawana za zbyt dosadną idzie w zapomnienie i znieczulica bierze sprawy w swoje ręce, w swoje ręce. Dla wielu wiara w coś to głównie wiara w siebie, a gdy nagle jej brakuje, nagle wracają do ciebie. Jeśli zdobyłeś w życiu coś, to zostaw to dla siebie. Ludzie nie lubią, kiedy mają mniej od ciebie. Jedno uczucie, które teraz czuję, zostawię dla siebie. Lepiej będzie, jak skończymy to oboje. Mam powiększone źrenice i czuł się puls. Kiedy imitujesz uczucia, których nie ma tu, ich nie ma tu, ich nie ma tu. Patrząc w przyszłość na tą całą rzeczywistość, gubię sylaby, kiedy chcę przekazać je swym myślom. Patrząc w przyszłość na tą całą rzeczywistość, gubię sylaby, kiedy chcę przekazać je swym myślom. Zbyt dużo czasu już minęło, czuję słaby grunt. Chcę poukładać wewnątrz siebie, obrać nowy kurs. Potrzebuję odwagi, choć to pokora daje efekt, nigdy defekt, więc pochylam się nad sobą, może to coś da. Wiernych przyjaciół ciągle przy sobie mam, reszta odeszła, widuję tylko czasem ich cień, który przypomina mi o tym, że nie warto jest biegać za ludźmi. Ci, co mają być, to są. Presji nie czuję już. Zostawiam za sobą ją, za niewidzialną sumienia bramą. Ich nienawiści maski niech do teatru oddadzą. A ty jesteś, bo jesteś, czy jesteś, bo potrzebujesz coś. <laughs> Chyba potrzebujesz coś. Dziś, dziś chciałabym płakać, śmiać się przez łzy i po deszczu skakać. Chciałabym wyrzucić z siebie cały niedosyt, zamknąć się gdzieś przed nim, gdzieś w środku nocy. Dziś, dziś chciałabym płakać, śmiać się przez łzy i po deszczu skakać. Chciałabym wyrzucić z siebie cały niedosyt, zamknąć się gdzieś przed nim, gdzieś w środku nocy. Gdzieś w środku nocy, gdzieś w środku nocy, gdzieś w środku nocy.